Cześć, tu Michał, witajcie w serwisie www.kawalery.pl. Uczymy się robić koktajl krewetkowy w stylu Mexico. Ten koktajl krewetkowy ma swoją niebywałą historię. Mój nieco starszy znajomy, kiedy pod koniec lat 70. jechał do Meksyku na wieloletni kontrakt jako skrzypek w filharmonii, przyjechał do Meksyku i okazało się, że delegacja z właśnie jego nowego miejsca pracy nie dojechała po niego na lotnisko. No i cóż, Włodek, bo tak na imię ma mój znajomy, skazany był na to, by przez 2 chyba albo 3 dni mieszkać na plaży ze skrzypcami pod głową śpiąc. I tam właśnie na tej plaży żywił się głównie koktajlami krewetkowymi serwowanymi przez prawdopodobnie wąsatego Meksykanina. Koktajle krewetkowe były bardzo proste i dziś pokażę Wam właśnie, jak się je przyrządza. Potrzebne nam będą krewetki, 250 gramów, dwie puszki już pokrojonych pomidorów, tabasco. Najpierw smażymy krewetki. Bierzemy się za robotę.
Przygotowanie krewetek. Najpierw wrzucamy masło i sprawiamy, by rozpuściło się i zaczęło dobrze skwierczeć. Kiedy masło jest już dobrze rozpuszczone i dobrze rozgrzane, dorzucamy krewetki. Przez chwilę smażymy je na maksymalnym ogniu. Po czym przykrywamy szczelną pokrywką na jakieś 5 minut, wyłączając całkowicie moc na stanowisku grzewczym. Po 5 minutach z reguły są już niegumiaste, a jednocześnie gotowe do dodania do koktajlu. Możemy spryskać odrobiną cytryny, to pozwoli wydobyć smak. I możemy przystępować już do robienia koktajlu krewetkowego.
Wrzucamy krewetki już usmażone. Wrzucamy pomidory. Oczywiście, jeżeli jesteście na działce i macie dostęp do świeżych pomidorów, to oczywiście, że lepiej jest używać świeżych pomidorów, a nie takich z puszki. Na sam koniec tabasco. Jeżeli lubicie ostro, to dużo. Jeżeli lubicie mniej ostro, to mało, ale tabasco jest niezbędne. I tak wygląda ten koktajl. W przeciwieństwie do koktajlu krewetkowego w wersji kosmopolitycznej, krewetki tutaj muszą być na dole, nie mogą być wymieszane. One muszą stanowić niespodziankę pod warstwą pomidorów. Jeżeli mi się to udało, Wam też na pewno się uda.